Michał, na początek proszę cię, pochwal się, co masz na sobie, bo widzę czapkę Filipa Pleina, kurteczka jest od kogo?
Od Dustina Porazińskiego na znak tego, że popieram młodzież i ludzi, którzy właśnie skończyli tą szkołę, na której w dyplomach jesteśmy, oraz Fashion Designers Awards.
Okej.
Zawsze tutaj siedzę i notuję i później wyhaczam na Facebooku tych młodych. Pożycz coś, daj coś, albo uszyjmy coś razem.
No właśnie i fajnie, że o tym mówisz. Ostatnio głośno było o wypowiedzi jednej z gwiazd, która przyznała się otwarcie do tego, że pożycza ciuchy na ściankę, że dostaje je od projektantów, że nie zawsze są jej. Czy ty też to robisz i czy ty to popierasz? Czy dla ciebie to jest normalne? Czy tak powinien funkcjonować show biznes? Czy jednak gwiazda powinna się prezentować w swoich ubraniach kupionych przez siebie sam?
Znaczy wiesz, no to jest tak, że ja gdybym mógł, to bym w ogóle całego Witkaca pożyczył i naraz na siebie nałożył. Ale wiadomo, że jest to bardzo trudne i wiedzie do tego krzyżowa droga. Najczęściej pożycza się na sesję tylko. I to też tylko do Vivy, Gali i Harper's Bazaar. Także jak mam taką sesję, to wtedy mogę pożyczyć. No, mogę pożyczyć od kogoś, kto jest bogaty i ma mnóstwo ciuchów. Rzeczywiście to ja mu później pożyczę swoje buty za to czy coś. Na przykład, no ale najczęściej tak, butów nikt nigdy nie pożycza, bo wiadomo, że to jest rzecz już intymna. Można jakąś grzybicę złapać.
Trochę tak.
Więc but trzeba, proszę zjechać, bo to jest mój, to jest w ogóle tego buta, to jest pierwszy dzień.
A co to za but?
Gucci brylantowy.
Kur.
No i cóż, więc no ja takie rzeczy oczywiście całe życie kupuję, a jak widzę, że coś mogę, no to raz po raz mi się coś tam udaje pożyczyć. Ale najczęściej no jednak rzeczy właśnie młodych polskich projektantów, a nie Diora czy Saint Laurent, dlatego no cóż, no ale ja jestem przecież kolekcjonerem, to dla mnie to jest tak, jak inni kolekcjonują znaczki czy obrazy. No więc i tak mam, no to jest wszystko moja kolekcja, to jest moja kolekcja Saint Laurent, Saint Laurent.
Dzisiaj na bogato jest.
Zawsze jest na bogato, Gucci i tak dalej. I to wiesz, to jest po prostu moja kolekcja. Ja sobie na to uzbierałem w słoik, miałem wyjście wielkie pójść kupić, wiesz. To nie udaje osoby bogatej, po prostu każdy na coś sobie nie doje, a kupi.
Pewnie. Michał, ostatnio panuje taki trend na salonach, ale też na ulicach Warszawy, gdzie dziewczęta noszą koszulki z nazwami zespołów rockowych, metalowych, niekoniecznie wiedzą, co się kryje za tymi nazwami. Jak ty oceniasz ubieranie się w coś, czego nosząca je osoba nie do końca rozumie?
No właśnie, na przykład Speed.
No ale w twoim przypadku
Dlaczego na przykład ja, starsza pani osoba, która nawet pije tylko mleko, miałabym reklamować Speed? Widzisz, to jest właśnie...
właśnie.
Ale
Albo jak Japońcy, którzy mają, znaczy często jest tak, że Polacy mają japońskimi literami coś napisane, a Japoniec ci powie, że to jest, nie wiem, drzewo, czołg, dom, nie?
właśnie o to mi chodzi. No i jak ty się na to zapatrujesz, że ludzie noszą rzeczy, których nie rozumieją?
Na przykład. Ale za to w Japonii będzie szła sobie staruszka z napisem fuck me na przykład i będzie zadowolona, że ma tak ładnie napisane europejskimi literkami. To jest oczywiste. No, wtedy, kiedy się traktuje literki jako po prostu ornament, no to tak się kończy. No i niestety z symbolami też czasem tak jest.
Oj, znamy taki przypadek.
A właśnie ludzi mody często są to po prostu ornamenciki. Ja przecież na przykład mam tutaj Mercedesa, jest po chamsku oderwany. Jest to kontrowersyjne, acz nie aż tak, nie, kupione na Allegro, ale jest to na przykład, może to być związane jako wrzucenie rękawicy Jessice.
Ale ty oderwałeś? O, tak.
A, widzisz, a.
Może być. Nie pomyślałam, ale wiesz, blondynka to nie.
<laughs> O.